Cześć wszystkim, niedziela, godzina 12:00 i uwaga, stop, jeżeli jesteś nowym widzem, przewiń tą minutkę, a dla stałych widzów krótkie ogłoszenie parafialne. Słuchajcie, już w tą niedzielę następną, która będzie, wjeżdżają na ekran Fury Marzeń, otwierając tym samym konkurs i nabór na następną edycję. A co za tym idzie? Następnej jeszcze niedzieli wjeżdża pierwszy autorentgen, czyli szybsza seria niż Fury Marzeń i zobaczymy, jak to wyjdzie. Czyli też bądźcie czujni. A najważniejsze, jeszcze możecie brać udział w konkursie z Mubi o narzędzia warsztatowe, których wartość to jest 1500 zł. Wystarczy obejrzeć zeszłoniedzielny odcinek. Dobrze, zatem przechodząc do meritum, clue odcinka, który tak naprawdę jest takim trochę połączeniem wszystkich odcinków, które robiłem w vlogu, jak zacząć przygodę z mechaniką pojazdową, który w 2017 roku przygotowywałem pod szkoły, czyli jak działa zawieszenie w samochodzie, co jest od czego. Dzisiaj zajmiemy się układem zawieszenia. Tą funkcję przejmuje zawieszenie. Czyli jak mielibyśmy ubrać to w regułkę szkolną, zawieszenie jest niczym innym jak zespołem sprężystych i sztywnych elementów łączących koło, tak, koło z nadwoziem. Podarujmy sobie to. Bardzo wiele osób w tym odcinku, czytając tytuł, powie sobie, no ty mnie będziesz jeszcze uczył jeździć. Może nie. Może część z Was to wie. Natomiast patrząc po tym, co się dzieje na drogach i po tym, jak ludzie jeżdżą, warto by było sobie porozmawiać przede wszystkim o tym, jak skracamy życie naszego zawieszenia. Jak bardzo, jak mocno, jak źle pokonujemy przeszkody w postaci dziur, tarek, kocich łbów, a nawet zwalniających progów, śpiących policjantów, leżących policjantów czy upcy siumpli. Dobrze. Specjalnie ze Stasiem dzisiaj przygotowaliśmy po raz kolejny nasze Seicento i zacznijmy w pierwszej kolejności od problemu, który bardzo często się pojawia, czyli tarka. Tarka to jest z reguły zjawisko występujące na drogach nieasfaltowych, ale utwardzonych, szczególnie latem. I wielu z Was się spotkało, że w momencie, kiedy jest już sucha taka nawierzchnia pylna, zaczyna nam się po deszczach, po wszystkim robić regularna tareczka, dosłownie. Bardzo wiele osób mylnie, ale to absolutnie mylnie pokonuje taką tarkę. W pewnym momencie następuje różnica prędkości i teraz mamy do wyboru. Albo pokonujemy ją w super slow motion i tak naprawdę każdą tą tarkę na półsprzęgle przelatujemy. To koło, zawieszenie całe prasuje, bo czym jest praca zawieszenia? Od rzeczy nieresorowanych, takim jak jest opona i felga, i teraz im niższy profil, tym gorzej, bo się więcej przenosi tego wszystkiego do środka, im większy balon, tym lepiej, ale prowadzenie jest gorsze. I teraz potem mamy masy resorowane, mamy elementy resorowane, mamy amortyzatory, mamy sprężyny. Jeżeli to wszystko nam się gdzieś pokończy i praca tych systemów się pokończy, podzespołów nam się pokończy, dochodzi do dobicia całego zawieszenia i przeniesienia tych naprężeń na karoserię, na kielich, nieważne.
Kiedy spotykamy taką tarkę na drodze, mamy dwie opcje. Jedna opcja, jeżeli bardzo się boimy, to naprawdę przejechać to na super, super półsprzęgle, tak jak Stanisław często do mnie dojeżdżał, zanim wylali nam asfalt w lesie. I wtedy jechał powolutku, to auto płynęło, to zawieszenie w miarę pracowało. Druga opcja to jest znaleźć sobie złoty środek. U nas to było akurat 70 km na godzinę, w którym koło przestało walić w dziurę, tylko koło zaczęło tak naprawdę już na tyle miało dużą prędkość, że przelatywało w miarę równo, nie dobijało w żadnym stopniu. Najgorszą opcją jest wybrać prędkość średnią, w której za każdym razem czujemy uderzenia koła. Dlaczego? Dlatego, że w pierwszym momencie czujemy, jak cały amortyzator pracuje, cała sprężyna pracuje, a kiedy kończy jej się takie pole dobicia, to zaczyna nam wszystko dobijać. I teraz zobaczcie na przykładzie Seicento, jak wygląda sprawa, no powiedzmy tutaj z tarką, na przykładzie dziur i różnego rodzaju pokonywanie w sposób właściwy lub niewłaściwy, biorąc pod uwagę, że tył Seicento nie ma już amortyzatorów i właśnie tak się zachowują auta, które mają dobite zawieszenie i tak też my te zawieszenie dobijamy. I oczywiście w tym samym miejscu również z tarką stawiam sobie na pierwszy piedestał kocie łby, czyli kostkę brukową, po której też powinniśmy albo super powolutku przejechać, co obfituje w zniszczenie sprzęgła, jeżeli jedziemy na pół sprzęgle i tak dalej, i tak dalej, albo znaleźć prędkość, w której na tyle będzie odstęp uderzenia koła, że koło będzie już na tyle szybko jechało, że nie zdąży w całości wpaść nam w tą dziurę. To jest złoty środek. Dlaczego o tym mówię? Przez 11 lat tu dojeżdżałem. Przez 11 lat po tej tarce jeździłem i albo byli zawodnicy, którzy jechali 10-15 na godzinę i w środku skakali jak popcorn, bo się bali, albo byli zawodnicy, tak jak Stasiu miał obniżone zawieszenie, jechał super powoli, no to wtedy też nie skakał, jakoś się przetaczał przez te dziurki, albo byli zawodnicy, którzy jechali normalnie 70 i nic się naprawdę nie działo totalnie, jak było sprawne zawieszenie, wręcz nie było poddawane większym naprężeniom. Etap kolejny, najgorsza sytuacja, jaka może być, próg zwalniający. Jaki jest najczęstszy błąd, jaki popełniacie przy przejeżdżaniu progu zwalniającego? Tłumaczę. Przejeżdżacie z wciśniętym hamulcem. Nieważne, czy ten hamulec jest wciśnięty tyczku, czy ten hamulec jest już oporowo dohamowywany. Ważne jest to, że w każdej omawianej sytuacji, przejeżdżając taką przeszkodę, mając wciśnięty hamulec, powodujemy przeniesienie środka ciężkości na przód pojazdu. Przód pojazdu, który musi pokonać tą przeszkodę. Jak to wygląda w praktyce? Zobaczcie, co się dzieje z zawieszeniem naszego samochodu, kiedy przelatujemy takiego śpiącego policjanta z wciśniętym hamulcem.
A jak powinno wyglądać to właściwie? Właściwie powinno wyglądać to tak, że jeżeli już macie sytuację awaryjną, to hamujecie do możliwie 2-3 metrów przed policjantem, odpuszczacie ten hamulec i nieważne z jaką prędkością, no bo trzeba się ratować, przelatujecie. Czyli mniej więcej coś takiego. Oczywiście nie patrzcie na to tylne koło latające w powietrzu, bo słuchajcie, to nie ma amortyzatorów. Do czego dążę? Dążę do tego, że w prawidłowy sposób za każdym razem, kiedy przejeżdżamy śpiącego policjanta, powinniśmy na samym końcu, już przed samym minięciem przeszkody, popuścić ten hamulec do zera, dlatego że przód w tym momencie będzie miał swoją wysokość, swoją właściwą wysokość, środek ciężkości nie będzie przeniesiony. Gdy przelatujemy, pokonujemy tą przeszkodę nawet świadomie z wciśniętym hamulcem i mamy przełożony środek ciężkości niżej, a to w szczególności nie tyczy takich hopek, jak tutaj widzieliście na załączonym obrazku, tylko tyczy tak naprawdę takich malutkich przeszkód plastikowych, tak zwanych, ja je frajerami nazywam, bo to nie da się tego pokonać w żaden sposób, to trzeba chyba stanąć przed tym i powoli przez to przejechać. Co się dzieje z naszym zawieszeniem? Mamy układ amortyzujący i mamy układ resorujący, prawda? Sprężyna jest tak zwanym resorem, amortyzator jest amortyzatorem. Gdy nie ma amortyzatorów w samochodzie, a zostaną same sprężyny, auto będzie się bujać jak żelek Haribo. Po prostu będzie robić był, był, był. To pokażemy w osobnym odcinku. Gdy mamy rozwalone sprężyny, albo gdybyśmy nie mieli sprężyn i same amortyzatory by zostały, nic by się nie działo, by na tym siadło po prostu i amortyzator by nie tłumił nam drgań powstałych w wyniku pokonywania przeszkód. Ale to ma wszystko określone odległości. I teraz, kiedy naciskamy hamulec, przód nam siada bardzo mocno, następuje maksymalne złożenie amortyzatora, praktycznie maksymalne złożenie amortyzatora, złożenie prawie maksymalne sprężyny, jakieś tam trochę nam zostają. I teraz to koło jeszcze musi nam podskoczyć, żeby pokonać tą przeszkodę, prawda? Co się wtedy dzieje? No nie ma już możliwości kompensacji. No bo nie ma nam się co złożyć. Leciliśmy na pełnym hamulcu. Środek ciężkości dogniótł, siła, dobrze, środek ciężkości przeniesiony na przód, zgniótł nam to wszystko. Co dostaje? Czujemy uderzenia w zębach. Co się wtedy stało? No w momencie, kiedy koło dobiło, to już nawet odbój mógł być wprasowany albo już nie żyć tak jak trzeba. I w tym momencie dostaje kielich. Dostają elementy zawieszenia takie jak wahacze, takie jak pracujące elementy wahaczy, sworzeń i inne. I pokonując takiego policjanta w ten sposób lub dziurę nagłą, no może dojść do tego, że coś tam się w zawieszeniu urwie. Ale gdy notorycznie jesteśmy uporczywym kierowcą i po prostu z tym hamulcem pokonujemy te śpiochy, dobijamy mocniej układ resorująco-amortyzujący. I teraz powiedzmy sobie o dziurach.
Teorie z dziurami są właśnie bardzo różne. Prawda jest zgoła inna. Jeżeli widzimy dziurę, wyrwę w nawierzchni i nie możemy jej ominąć, oczywiście, jeżeli jest to droga ekspresowa, autostrada, <clears throat> musimy wybierać między życiem innych uczestników, no bo teoretycznie powinni zachować ostrożność, rozpocząć manewr awaryjnego hamowania, powodując zagrożenie, no nie. Ale jeżeli mamy możliwość wyboru, nic za nami nie jedzie, to taką dziurę, wyrwę w nawierzchni wypadałoby, jeżeli jest już głębsza niż kilka centymetrów, pokonać dość małą prędkością. Dlaczego? Bo nawet gdy pokonamy dużą prędkością, a koło zdąży nam całe wpaść, nastąpi pełen impas odbicia. I mamy wtedy to uderzenie, tak jak przy śpiącym policjancie bez hamowania. W tym momencie zawsze, ale to zawsze, jeżeli widzimy, że jest jakaś dziura, zredukujmy tą prędkość maksymalnie, a przed samą dziurą odpuśćmy ten hamulec. Nie starajmy się wybrać prędkości do pokonania dziury. Nie. Dlatego, że przede wszystkim, jeżeli już masy resorujące, masy nieresorujące chcą przeżyć w naszym aucie, to pierwsze, co się dzieje, to większość nowoczesnych samochodów, niestety profil opony 35-40, czyli mała gumka na masie nieresorowanej. I co się dzieje? Felga się gnie. Wyjeżdżacie z takiej dziury, niby nic się nie stało, niby jedziecie, niby wszystko jest ok, ale nie do końca. Co również przy takim uderzeniu może się stać? Może nam się koło urwać w postaci, nie wiem, wyrwie się sworzeń wahacza. Nie wytrzymał chłop ciśnienia, wyrwał się. To już jest naprawdę najgorsza z możliwych katorg, więc dziury za każdym razem tak naprawdę z pełną rozwagą, z najmniejszą prędkością, w zależności od warunków panujących na drodze, bo nie chciałbym sytuacji, tak jak ostatnio jechałem na A1 i nagle taka dziura wyrosła na środku. Pff, trudno, no jechały za mną auta, buf, tą dziurę. No poczułem to. Nieraz mi się we Wrocławiu zdarzyło, w którymś tam BMW pogiąć felgę uderzyłem. No trudno, no taka była sytuacja, ale jeżeli jest możliwość, omijajmy. Czyli takie trzy proste zasady niedobijania zawieszenia, które pomogą nam w przypadku tarek, kocich łbów i śpiących policjantów wydłużyć bardzo mocno życie układu resorującego, amortyzującego, a przede wszystkim nie nadszarpywać tak mocno takich elementów jak mocowania MacPhersonów, czyli tak zwane poduszki, które są na samej górze kielichów, tuleje wahacza, wahacze, drążki. To wszystko, taka nierozważna jazda, lanie na te dziury powoduje to, że serio, możemy skrócić życie naszego zawieszenia nawet o 50%. Skąd ty to wiesz? No przejechałem w życiu jakieś 900 tysięcy kilometrów. Różne eksperymenty sobie robiłem, a przede wszystkim widzę, co się dzieje po klientach i po tym, kiedy wymieniałem, jak wymieniałem, jak się pytają, co się dzieje. Tyle, nic innego. Krótki, prosty, niedzielny odcinek, który miał na celu dydaktyczne przypomnienie o tym, jak eksploatować nasz samochód we właściwy sposób, więc jeśli się zgadzasz z tym i jeśli Ci pomogłem, zostaw kciuka w górę. A przede wszystkim zostaw kciuka w górę, bo już nadchodzą bardzo fajne serie i mam nadzieję, że licznie się na nie zjawicie, czyli przyszła niedziela, jeszcze przyszła niedziela. Zanim przejdziemy do podsumowania, no właśnie, mamy coś fajnego na Allegro. Co mamy fajnego na Allegro?
Przede wszystkim przypomnijmy, że cały czas istnieje strefa moto. Tutaj w opisie filmu na Allegro macie strefę motoryzacyjną ciągłych okazji, szalejących cen, spadających, więc możecie fajne rzeczy wyłowić od opon, po części samochodowe, felgi, części zawieszenia. Ale żeby robić to sprawnie, i tutaj czuję się zawsze troszeczkę ojcem tego projektu, a Allegro się chyba nie obrazi, bo tak było poniekąd. Mamy dobierarkę części, tak zwanego TechDoka po technicznemu. Na czym to polega? To naprawdę był krok milowy w relacji między klientem a platformą sprzedającą, a między mną a tak naprawdę takim klientem, który jest tam przekierowany, bo stworzyła nam się bardzo fajna, coraz szybciej i lepiej działająca, rozwijająca się dobierarka części. Dowód rejestracyjny przy sobie, wpisać kilka danych waszego pojazdu, tak to widzicie na ekranie, w tą dobierarkę i wybrać asortyment, który macie. Od opon, które można dobrać po odpowiednim rozmiarze, który Wam zasugeruje tutaj system po wpisaniu danych, czyli mamy zalecane opony przez producenta, mamy różnych producentów, możemy wybrać zakresy cenowe, nowe, używane i tak dalej, i tak dalej, ale mamy też świetne w tej samej dobierarce możliwości dobierania części. Rozrządy, tarcze hamulcowe wielkości. To wszystko powoduje, że strefa Allegro i dobierarka TechDoka, tutaj cała ta motoryzacyjna arena stworzyła nam taką wirtualną hurtownię motoryzacyjną i to naprawdę bardzo fajnie działa, więc link macie w opisie. Wbijajcie, klikajcie i zachęcam szperać po strefie okazji. I ostatnia rzecz, no tutaj chyba chapeau babo. Nie chcę się wychylać, ale mamy jeszcze promocję na Mubi.pl i będzie cały ten rok nowa promocja na Mubi.pl. Ale co jest fajnego? Że już dzisiaj wiem, że Q7 przy tym, co teraz z Mubi kombinujemy, to jest nic. Ale też Mubi zaczęło sponsorować takie fajne konkursy jak w zeszłym tygodniu, gdzie serio jeszcze macie tydzień, żeby wziąć udział i nic trudnego nie trzeba zrobić. A czym jest Mubi.pl? Mubi.pl to jest zwykła, najzwyklejsza, by się wydawało, porównywarka ubezpieczeń OC, ACNW. Ale czy taka zwykła? No nie do końca, dlatego że kiedy wejdziesz na link podany w opisie, a kończy ci się ubezpieczenia, a czasy mamy jakie mamy, wypełnisz wszystkie dane szczegółowe twoje, twojego pojazdu, nic nie pominiesz, ułożą ci się oferty na ubezpieczenie od najtańszego do najdroższego. Oczywiście nikt cię nie zmusza kupować tego, ale wtedy, mając już taką ofertę, porównaj sobie ją z tym, co ci oferuje twój agent ubezpieczeniowy lub z tym, co masz w portfelu lub z propozycją ubezpieczalni, gdzie jesteś. Zobacz, czy przypadkiem nie okaże się, że na Mubi jest ciut taniej. A jeżeli jest ciut taniej, to 150 zł dodatkowo wraca na wasze konto w ciągu kilkunastu dni, o czym przekonuje się, widzę ostatnio krypto przekazem moja cała załoga, bo już dzisiaj Kuba się pytał, Stasio, jak kupowałeś to ubezpieczenie na Mubi, nie? <laughs> No tak było, no tak słuchałem, więc słuchajcie, naprawdę piona, bo to jest bardzo fajny reklamodawca i tutaj mówię o tych pomysłach, które możemy realizować. Czy będzie grubo? Myślę, że będzie bardzo grubo. Zestaw narzędzi, wypożyczania aut, spoko. To są super akcje promocyjne, ale myślę, że jeszcze zaskoczymy Was w tym roku czymś naprawdę grubym, więc bądźcie na bieżąco. Oczywiście Mubi też możecie odwiedzać na Instagramie i Facebooku.
Wystarczy wpisać Mubi na Instagramie lub Facebooku i tam też oni przemycą te akcje, które się kroją. I tyle. Odcinek pomógł, bloki reklamowe zakończone. Ktoś chce, serdecznie zapraszam na kanał Warsztat Live, gdzie pokazujemy życie warsztatów M4K Garage od kuchni. Jeżeli ktoś chciałby dołączyć z nami, otworzyć kolejny oddział w jakimś danym mieście, wystarczy napisać maila na franczyza@m4k.pl i po prostu zamiast kupować kawalerkę w Warszawie, można taką samą kwotę zainwestować w oddział, a zarabiać 10 razy tyle, realizując misję tak naprawdę wewnętrzną walki z patologią polskich warsztatów, tworzenia czegoś nowego i dobrego. I tyle. Gdzie się otworzyło M4K i gdzie jest, zawsze link macie w opisie do strony www.m4kgarage.pl. Uciekam, tak Ewo już jeździ, kątem obiektywu już go tu widać, zaraz będą finalne strojenia, zaraz kończymy projekt FK Fury Marzeń i ruszamy z Tłustą 60, która już ma nowe kopyta, już się kabina buduje. Ja myślę, że ten sezon idziemy kilkoma grubymi projektami, chociażby Ewo, Polonez i inne. Do zobaczenia w następną środę lub piątek, bo w środek też są czasami vlogi takie na spontanie, mechaniczne jak ostatnio. I tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć. Dobra, 3, 2, tam jest portret, nie?
Tak, tam jest wąsko.
Dobra, 3, 2, 1, 0. Ale też chcę poinformować, że wreszcie się... Nie, to tak źle brzmiało.